Dobry wieczór. Na wstępie chciałem powiedzieć, że ten mecz mógł całkiem inaczej wyglądać, gdyby nie moment przespania i braku koncentracji w drugiej kwarcie, gdzie pozwoliliśmy drużynie Asseco odskoczyć na 13 punktów do przerwy i praktycznie ten mecz już, można by powiedzieć, był przegrany z tego względu, że Prokom kontrolował tą grę, a jeszcze nawet powiększał przewagę. Dużo tutaj jak gdyby błędów z naszej strony, przede wszystkim naszych wysokich, którzy nie do końca byli równorzędnym przeciwnikiem dla drużyny przeciwnej Prokomu. Zarówno ani w ataku, ani w obronie praktycznie w tym elemencie nie istnieliśmy, stąd ciężko było nam grać jakąkolwiek koszykówkę tylko obwodem. Nie było tego balansu. Prokom to doskrzętnie wykorzystał. My niestety, tak jak powiedziałem, od drugiej kwarty praktycznie się poddaliśmy.
Myślę, że trener tutaj wszystko już powiedział, co można powiedzieć na temat naszej gry i naszego występu w dniu dzisiejszym. Przykro nam, że przegrałem, przykro mi znaczy się, że przegraliśmy to spotkanie i życzę wszystkiego najlepszego drużynie Asseco, a my musimy się wziąć do ciężkiej pracy i udowodnić w następnych meczach, bo mecze przed sobą nie mamy łatwe, że o to ósme miejsce jeszcze walczymy i to wszystko. Także dziękuję bardzo.
Bardzo się cieszę z zwycięstwa w tym spotkaniu. Tym bardziej się cieszę, że udało nam się zbudować po raz pierwszy taką, można powiedzieć, wyraźną przewagę i że wygraliśmy zdecydowanie, a nie znowu w bardzo jakiejś takiej emocjonującej końcówce. Dużo pochwał za bardzo zespołową koszykówkę, 16 asyst. Tutaj chciałbym wyróżnić Rashida za 10 zbiórek w ataku, bardzo dobra walka na tablicach i gratulacje dla całej drużyny. Dziękuję bardzo.
We are very happy to win last game in the old year.
Rashid jest oczywiście bardzo szczęśliwy z tego zwycięstwa. Na początku było no nie najlepiej, ale wraz z upływającym czasem było już zdecydowanie lepiej.
We struggled in the beginning, but as the statistics shows, we played as a team and more assists,
Grali bardziej zespołowo, grali jako drużyna, mieli więcej asyst, mieli też więcej zbiórek.
and that's all. We was better than rebound, we shoot better, we played more collective, and it was a deserved win and the first win by more than a couple points.
Cieszę się bardzo, że to ostatnie zwycięstwo w tym starym roku. Cieszę się również z tego, że udało się zbudować trochę większą przewagę niż tylko kilka punktów i to na pewno dobry prognostyk i takie dobre zwycięstwo przed meczem w Zielonej Górze.
We won by 24, so it's a good step forward to the important game on the 5th January against Glory.